Za nami Wawel, Zamek Królewski, ośrodek władzy średniowiecznej Polski, ale też miejsce pochówku władców wielu wybitnych Polaków oraz Lecha Kaczyńskiego.
Za mną Sukiennice, dużo ludzi. Dzisiaj pójdziemy zobaczyć jeszcze Kościół Mariacki i różne takie zakątki kryjące się w małych uliczkach tego pięknego rynku. A w ogóle Kraków jest piękny i warto tutaj przyjechać, naprawdę, poważnie.
Co to masz?
Krakowską szopkę z papierków po cukierkach.
Bursztynowy szlak tu po prostu.
No widzisz, ja tak właśnie myślałam, że był tutaj bursztynowy szlak. Gdańsk, Warszawa, Kraków.
Do Wiednia, do Romy nawet.
Stąd tyle do Romy. Stąd tyle bursztynu.
Wyszliśmy właśnie ze Zwisu, z knajpy dla starych ludzi. I napawamy się zachodzącym słońcem nad Sukiennicami. <laughs> I będziemy się udawać za chwilę do miejsca, które odkryliśmy dawno, dawno temu, będąc pierwszy raz w Krakowie, do zaułka Świętego Tomasza. I tam byliśmy przez przypadek, zupełnie trafiliśmy. Tak, zaułek Świętego...
Do zaułek niewiernego Tomasza.
No, a co ja powiedziałam?
Świętego.
No niewiernego Tomasza. I tam po prostu...
Jeszcze raz.
A mało czasu mamy na wino? Ja tak łyknę jak oranżatkę.
Nie. No, mamy 20 minut.
Lampka wina w dymie.
My się tak snujemy po Krakowie i zaraz zaprosimy Was na Kazimierz. Ale najlepiej o tym miejscu opowiem Wam nie kto inny, tylko nasz gość specjalny, Tom Guide Kraków.
Tak, witam Was serdecznie. Więc w tym kierunku ulicą Sienną, tylko kilometra udacie się na dawną wyspę, bo Kazimierz był na wyspie, a zaczyna się to zabawną historią, bo Kazimierz Wielki, no jak wiecie, w każdej miejscowości miał jakieś swoje kochanki i poznał piękną Esterkę, Żydówkę, i z nią miał nieoficjalnie dwóch synów. I dla niej, dla jej synów zasponsorował nowe miasto i nazwał swoim imieniem Kazimierz. I to była europejska Jerozolima, mówi się, bo wspólnie chrześcijanie i Żydzi byli w jednym mieście. Najpierw mieli wspólny ratusz, ale potem żydowska część była w tej części wschodniej. W każdym razie no, taki pomysł na niezależne, konkurencyjne miasto dla Krakowa prawie do XIX wieku. Potem zasypano stare koryto Wisły i włączono Kazimierz do Krakowa jako dzielnica. Tak, ale...
Słuchajcie, i my zaraz Wam pokażemy, jak spędzamy czas na Kazimierzu, ale jak chcecie zobaczyć tak bardziej z profesjonalnej strony, to pamiętajcie, Tom Guide Kraków, kanał, tutaj w górze jest link do jego playlist, także zapraszamy, pozdrawiamy, a my idziemy skosztować lokalnych specjałów.